Was chyba, moi kochani, trochę ominęła ta informacja, bo byłam po prostu, o Jezu, byłam po prostu out of life, ale wracając z Malty, towarzyszył mi ogromny ból głowy, o tym chyba wspominałam. No i tak jak od wtorku do piątku trzymał mnie ten ból głowy, tak potem totalnie mi się, słuchajcie, pogorszyło i okazało się, że mam zapalenie górnych dróg oddechowych, całe zatoki. I tak naprawdę sobota, no w niedzielę był największy kryzys, w sobotę już też było słabo, więc niedziela, poniedziałek, wtorek, środa i dziś czwartek i ja dopiero jestem w stanie funkcjonować. Nie pamiętam, kiedy tak długo i tak obficie byłam chora. Naprawdę pamiętam, że raz w nocy się przebudziłam. Miałam tak ogromny ból głowy, że po prostu nie wiedziałam, co mam robić. Już chciałam dzwonić albo na SOR, albo do moich rodziców, żeby po prostu mnie ratowali. Naprawdę powiem Wam, że przeżyłam istny koszmarek mały taki swój. I tym sposobem praktycznie 2 tygodnie byłam po prostu poza swoim życiem codziennym, poza swoją rutyną. Oczywiście w trakcie tej choroby narzekałam, było mi źle, narzekałam, że nie mogę pracować, że wracam z wakacji i nie mam takiej fresh energii, tylko właśnie choruję, ale dostrzegam tego pewne plusy w takim sensie, że trochę zatęskniłam za swoją codziennością i swoją codzienną rutyną i mimo, że wiem, że będzie ciężko wrócić, to myślę, że będzie okej, że będzie stabilnie. Dzisiaj jest pierwszy wieczór, kiedy mam energię na cokolwiek. Jest 22 zaraz, więc i tak pewnie myślę, że ta energia zaraz będzie schodzić, ale chciałabym ogarnąć w mieszkaniu, posprzątać. Dzisiaj w ogóle już rano byłam na rzęsach. Całe szczęście ja na rzęsy mam naprawdę bardzo blisko, więc dałam radę tam się pojawić i nie kosztowało mi to wiele wysiłku, więc mam już rzęski. Jutro idziemy, słuchajcie, na pazurki, ale też muszę ogarnąć włosy. W ogóle czuję, że muszę tyle rzeczy ogarnąć. Jeżeli chodzi o życie codzienne, pracę. Ostatnio strasznie kiepsko mi idzie w mojej pracy, w mojej działalności. Czuję, że jakoś tak marnuję swój potencjał na wielu płaszczyznach. Miałam trochę kryzys przez tą chorobę. Nie wiem, czy dlatego, że miałam dużo czasu na rozmyślenia, czy co, ale jestem w takim momencie życia, że nie satysfakcjonuje mnie to, co robię na co dzień i muszę troszeczkę się postarać i trochę sobie sama pomóc, więc tak. Ale są takie poważniejsze rzeczy, ale są też takie bardziej, mniej poważne rzeczy, jak to, że na przykład chciałabym bardzo nowy, w ogóle mam ochotę zmienić skina, mam ochotę trochę się coś w sobie zmienić. Na pewno bardzo chciałabym iść do fryzjera, ogarnąć coś z moimi włosami, bo na razie są takie po prostu o, takie o, są. Chciałabym co jeszcze? Trochę jesiennego skina zmienić też, jakąś fajną kurtałkę, fajne ciuszki. No dobra, to w sumie są takie pierdoły. Zapraszam Was na vloga po prostu Come Back to Life, tak on się powinien nazwać, Come Back to My Life. A dzisiaj mówię, sprzątamy. Jutro też bym chciała wyprać kanapę, bo ona też czuję, że jest taka, wiecie, zapocona, jeszcze taka choróbskiem.
I chyba zrobimy sobie dzisiaj maseczkę, bo czuję, że moja cera i w ogóle moja twarz, moje całe ciało jest jakieś takie opuchnięte i tragiczne, więc jutro w ogóle czeka nas pierwszy trening na siłce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. We will see. Dla zmotywowania się do sprzątania kupiłam sobie na przykład wielki płyn do mycia szyb i takie coś, taką fajną piankę do mycia. Zobaczymy. A teraz wykończyłam praktycznie coś takiego od Cifa. Ogólnie bardzo spoko, ale jeżeli chodzi o mycie szyb, to troszeczkę smugi robi. Ja ogólnie nie jestem najlepsza w myciu szyb i luster, ale to trochę mi robiło smugi. Zrobiłam sobie witaminkę C, więc wypijmy i lecimy z tematem. Zastanawiam się, czy dam radę dzisiaj spać w maseczce kolagenowej, ale czuję, że naprawdę moja skóra tego potrzebuje. Więc chyba ją założymy. Tylko wyciągnęłam ją szybciej z lodówki, bo nie chcę, żeby była zimna, żebym sobie nie położyła takiej, wiecie, lodowatej na zatoki. I jeszcze chciałam dzisiaj nagrać przepis na ciasto. Specjalnie kupiłam blachę, bo moja gdzieś zginęła w akcji, jak robiłam ciasto dla mamy. Zobaczymy. Strasznie się rozgadałam. Dobra, let's go. Słuchajcie, ja po prostu absolutnie przeuwielbiam te maseczki. Dostałam je w paczce PR-owej i po prostu to była paczka PR-owa życia. Naprawdę została mi ostatnia maseczka i ja je sobie dokupię, bo one są cudowne. W ogóle zobaczcie, jak ona jest piękna, przepiękna. Coś zajebistego po prostu. I teraz jeszcze godzina, ona jest taka podatna na ruchy, ale za godzinkę pierwsze wszystko się wchłonie i będzie wszystko super. Yes! Leży już, słuchajcie, w łóżeczku, ta maseczka już wygląda właśnie w taki sposób drastyczny, ale powiem Wam, że musiałam sobie tu obciąć na wysokości zatok, no bo trochę jestem stupid i to, że wyciągnęłam tą maseczkę wcześniej z lodówki, nie znaczyło, że ona nie będzie miała tego takiego charakterystycznego, chłodzącego efektu. I troszeczkę mi się gorzej zrobiło te zatoki, więc szybko sobie tutaj jakby tą górę ścięłam i tak z 2 godziny trzymałam. Ale wiecie, liczyłam, że trochę podłapię temperaturę skóry, ale no zapomniałam, że te maseczki są takie chłodzące, że to jest cały czas zimne, więc ogólnie Mam nadzieję, że sobie za dużo to nie zaszkodziłam. I to, co jakby zdjęłam z czoła, dałam sobie jako dodatkową warstwę tutaj. Więc ogólnie tu będę miała full po prostu treatment i bardzo grubo. Tutaj te maseczki mam nałożone, mam tutaj właśnie pod oczami te punkty grubsze, tu na brodzie. Więc jestem ciekawa, ogólnie no nawet już zastanawiałam się nawet już teraz, czy jej sobie nie ściągnąć, ale wygodnie mi teraz w niej. One naprawdę po tej godzinie, teraz już w ogóle minęły dwie, to one są bardzo wygodne, nie zjeżdżają, nie ruszają się ani nic, więc jest spoko. Zakładam sobie jeszcze skarpetki, bo jestem team spanie w skarpetkach. Słuchajcie, naprawdę bardzo rzadko kiedy nie śpię w skarpetkach, bo ja po prostu uwielbiam, jak mi jest cieplutko w stópki, więc wjeżdżają skarpeteczki. Muszę sobie kupić jakieś takie specjalne do spania. To był dobry wieczór. To był taki pierwszy, bardziej ogarnięty wieczór, że faktycznie w ogóle zrobiłam sobie długi prysznic. Wiecie, mam smooth nóżki wybalsamowane, naoliwione i wszystko. Włosy chciałam w ogóle dzisiaj sobie też umyć już zawczasu, ale już jest za późno i nie chcę używać suszarki i budzić sąsiadów. Więc włoski zrobimy sobie jutro, ale mam szczere nadzieję, że jutro sobie wstanę i będę się dobrze czuła, bo rano jest trochę gorzej momentami, ale mam nadzieję, że będę się dobrze czuła i że siądę do montowania filmu na YouTube'a i w końcu ponagrywam jakieś rolki, zrobię jakiś plan contentu, bo słuchajcie, mam taki kryzys, jeżeli chodzi o moją pracę, że nie wyobrażacie sobie po prostu. Kocham po prostu tą butelkę od Dafi. Miałam właśnie z nimi współpracę, ale mam już trochę ją poobdartą, bo wyjątkowo często mi gdzieś spada. I to jest taki jeden mankament jej i muszę sobie po prostu już wymienić dla estetyki. Ale I love it. Dobranoc, moi drodzy, widzimy się jutro. Dzień dobry, moi drodzy. Czekajcie, muszę wyłączyć swoje paplanie. Bo już zmontowałam właśnie film na YouTube'a, więc jest gotowy, żeby pójść w świat. Nie bez powodu w takim brudnym turbanie, ponieważ dzisiaj mam trochę kryzys, jeżeli chodzi o moje włosy. I chcę coś z nimi zrobić, ale zanim się umówię do fryzjera i do tego fryzjera pójdę, to pewnie trochę czasu minie, więc stwierdziłam, że dzisiaj jeszcze sobie po raz kolejny zrobię tonerem Cherry Cola. Trochę już chcę od tej Cherry Cola chyba odejść i mam ochotę już na taki chłodny, po prostu basicowy, czekoladowy brąz. Ale robiłam sobie dzisiaj ten Cherry Cola na odżywkę, czyli zmieszałam odżywkę z odrobiną toneru, do tego trochę wody i po prostu to trzymałam jakoś, nie wiem, 20-25 minut na włosach. Umyłam teraz skórę głowy i spłukałam tą farbę i teraz jeszcze drugą odżywkę po myciu sobie nałożyłam, już bez tonera. No i zobaczymy, jaki będzie efekt, bo mam wrażenie, że tu na linii włosów praktycznie nic mi nie złapało. Nie chcę mieć mocnego efektu, ale po prostu ten kolor już mi się spłukuje i mam takie nierównomierny, a chciałabym. Słuchajcie, nie mam absolutnie nic w lodówce, za godzinę muszę iść na paznokcie, więc dojadam jakieś takie dziwne resztki. Miałam tutaj trochę łososia, jedno jajko ugotowane, a teraz mam twaróg z cebulą, papryką, pomidorem i solą. Słuchajcie, ja uwielbiam twarogi, ja po prostu jestem największą fanką nabiału chyba ever. Po prostu dla mnie skyry, twarogi, jakieś jogurty, kefiry, maślanki to jest po prostu coś cudownego.
I nawet na słono taki twaróg mi mega smakuje. No i słuchajcie, muszę zaraz wyjść, a czekam na kuriera, bo przychodzi do mnie Ultra Human Ring. Zaraz Wam jeszcze powiem, o co z tym chodzi, ale mega się jaram. Na razie nie będzie tego ringa jeszcze, tylko będzie, to jest taki inteligentny pierścionek, który bardzo dużo parametrów w naszym ciele nam mierzy. Jestem na maksa ciekawa, to jest koszt około 2000 zł, więc to nie jest tania zabawka. Mam nadzieję, że mi się sprawdzi. Kupiłam go właśnie, jak byłam chora, bo się trochę już zirytowałam na tą chorobę i stwierdziłam, że może on mi w jakiś sposób pomoże też się ogarnąć cykl spania. On też w ogóle podobno informuje, że istnieje ryzyko właśnie, że coś tam temperatura w organizmie wzrasta i tak dalej. No jestem ciekawa, czy ocenię, że to jest pic na wodę fotomontaż, czy faktycznie fajny gadżet, który dużo daje. I ja słyszałam dużo pozytywnych opinii i też nawet spotkałam się z osobami, które go mają i polecają, więc zobaczymy. Ale na razie przychodzi do mnie size kit, czyli będę musiała testować najlepiej przez około 2 dni, dzień, noc, który rozmiar tego pierścionka będzie dla mnie odpowiedni. Potem faktycznie jakby dopiero zaznaczam i wtedy już faktycznie ten pierścionek do mnie przychodzi, więc trochę cierpliwości to ode mnie wymaga. Nie no, twaróg na słono to jest po prostu coś pysznego. Nie wiem nawet, czy bardziej wolę na słono, czy na słodko. Ciężki dzień dzisiaj, bo powroty do rzeczywistości są ciężkie, jednak naprawdę miałam dużo zaległości i no ciężko dzisiaj, ale byłam właśnie na nowych pazach. W ogóle miałam dzisiaj wstawić materiał reklamowy, o którym zapomniałam. Nie no, taki przypał, że aż do tego wszystkiego mi jest gorzej i mnie rozbolała głowa, w ogóle nawet nie chcę o tym myśleć, więc masakra. Słuchajcie, lecę szybko na siłkę, też w ogóle zapał na tą siłownię mi zszedł, ale no trzeba w końcu. Ale powiem Wam, że jak ubrałam ten komplet, Boże, co to robi za figurę klepsydry, czy Wy to widzicie? Jak on to robi piękną talię, on jest tak ultra wygodny, że mimo, że to jest czarny kolor, a jak wiecie, nie do końca lubię chodzić w czarnym, no to normalnie go ubieram, bo to jest po prostu cud. Naprawdę to jest coś cudownego. Mega Wam polecam. No i lecimy, moi drodzy. Jestem dobrej myśli, będą moi znajomi, więc może trochę bardziej mi się zachce. Wish me luck. Chcę na pewno się popodciągać i też trochę te nogi rozruszać, ale też jakiś mobility. Oczywiście, słuchajcie, pogoda bardzo średnia. Nagle jak wyzdrowiałam, to jest po prostu diametralne zachmurzenie. A jak byłam chora, to po prostu było piękne, naprawdę było piękne. Dobra, nawet już nie gadam o tym. Let's go. O matko, wróciłam o 12, byłam na tenisie, jest 15, bo od razu po tenisie pojechałam na cardio. Lubię ostatnio takie połączenie, że właśnie jadę sobie na cardio i to jest taki trening w ciągu tygodnia, który jest dodatkowy, czyli że po prostu mogę go zrobić, nie muszę, ale robię, no bo zazwyczaj jest właśnie w środę, mam tego tenisa, mam na to przestrzeń. I jak już jestem, wiecie, na tym tenisie taka rozgrzana, ale jeszcze nie taka mega zmęczona, to właśnie sobie lecę na siłkę. Dzisiaj robiłam pół godziny schodów, rozciąganie, podciągnęłam się jedną serię. Wracam do domu wyczerpana i na maksa głodna, jem sobie takie burrito z cateringu, właśnie u mnie na siłowni jest catering. Bardzo go lubię i bardzo często go zamawiam. I słuchajcie, to jest chyba moment, w którym ja potrzebuję mikrofale, no bo jak ja mam takiego wrapa podgrzać? Na patelni byłoby ciężko, żeby on się cały podgrzał, więc jem go po prostu na zimno i chyba serio, no muszę pomyśleć o tej mikrofalówce, bo ostatnio naprawdę dosyć często czuję potrzebę, ale tak samo airfryer zresztą, nie wiem, co jeszcze robię, że go nie mam, więc no, słuchajcie, zajadamy i po prostu muszę chwilę posiedzieć i zjeść. Ale pyszny wrapik i powiem Wam, że ostatnio do jedzenia oglądam ogólnie coś tragicznego. Nie wiem, czy Wy ostatnio kojarzycie historię Krzysztofa Gonciarza i to, w jaki sposób został tragicznie pomówiony o rzeczy, których nie zrobił. Nie wiem, jak było naprawdę, ale po prostu tak mnie wciągnęła ta sprawa, ta cała seria Perseusz, że po prostu głowa mi wybucha, nie? Do czego to doszło. I to nawet ja tego nie oglądam w kontekście dramy internetowej, bo dla mnie to nie jest drama. Dla mnie to jest już naprawdę taki mocny dokument o tym, jak bardzo łatwo można zniszczyć drugiej osobie życie przez kłamstwa i pomówienia i jak ślepo wierzymy w to, co widzimy w internecie. Dlatego ja też nie mam czegoś takiego, że ufam którejś ze stron na 100%, na 1000%, absolutnie. I nawet jak mi ktoś przedstawi naprawdę twarde dowody, to ja tak mam coś takiego, że nie było mnie tam, nie widziałam tego na żywo, więc nie jestem w stanie stuprocentowo jakby zaufać i być przekonana, że to jest prawda. Ale no po prostu mi to po prostu zryło głowę. Dajcie znać, czy wy w ogóle ogarniacie temat i co wy uważacie, bo ja po prostu nawet nie mam z kim o tym porozmawiać, bo czuję, że raczej nikt w moim kręgu tego nie ogląda ani nic, ale po prostu... Moi kochani, przyszła do mnie dzisiaj paczka z Ultrahuman i słuchajcie, to jest tak ekspresowy proces. One w ogóle idą z zagranicy, te paczki. Size kit, czyli to takie mierzenie rozmiarów, przyszło mi bardzo szybko. I teraz miała być dopiero jutro, a jest dzisiaj, przy czym ja jeszcze zmieniałam realizację zamówienia, bo zamówiłam sobie... Kurde, czy ja już to mówiłam to na YouTubie? Nie pamiętam. Zamówiłam sobie kolor Rose Gold, ja lubię różowe złoto, ale ono było matowe. I widziałam na TikToku wiele, wiele opinii, że ono po prostu po jakimś czasie wygląda jak brzydkie, żółte, miedziane coś, więc jednak postawiłam, moi drodzy, na Złoto. I jestem z tej decyzji zadowolona. Na początku mi się nie podobało to złoto, bo miałam wrażenie, że wygląda po prostu mega tanio i kiczowato, ale jak już mam to na ręce, no to wiadomo, ten pierścionek jest ogromny, on się rzuca w oczy, ale jest spoko, podoba mi się. Co lepsze, dostałam w ogóle zwrot pieniędzy, bo okazało się, że Rose Gold było 50 euro bodajże droższe, więc ogólnie nie dość, że bardziej mi się finalnie podoba, mam nadzieję, że nie będzie aż tak zmieniał koloru w trakcie użytkowania, co właśnie Rose Gold, to jeszcze, słuchajcie, było tańsze, więc 200 zł do mnie wróciło, więc jak wiecie, jak działa matematyka kobieca, to spadło mi to po prostu z nieba, dostałam jeszcze dodatkowo 200 zł. Słuchajcie, ja już się łączę z pierścionkiem, na chwilę trzeba było go podładować. Podaję teraz swoją wagę w aplikacji, ale jaką miałam teraz wagę, nie jestem... Powinnam się zważyć ogólnie. How tall are you? 1,73 m dajmy. Data urodzenia 19.07. Ogólnie trochę mnie dekoncentruje to, że to jest aplikacja po angielsku i z tego, co widziałam, nie da się chyba po polsku. Ja, mimo że, no powiedzmy, że rozumiem, nie mam jakiegoś mega zaawansowanego angielskiego i jakby rozumiem większość, to jednak mam coś takiego, że ja muszę się trochę bardziej skupić. Wolę, jak wszystko jest po polsku. I to jest coś takiego jak Listen to your body clock, czyli zegarek mi chyba będzie sugerować, o której najlepiej, żebym wstała i poszła spać. O, switch language. Ej, dobra, jest polski, da się zmienić na polski. Uwaga, patrzę. No, jasne, że jest polski, ale widziałam, że wszyscy, którzy wstawiają, może po prostu wolą po angielsku. No dobra, spoko. A, i to jest napisane, że Ultrahuman Ring wymaga okresu kalibracji trwającego do 15 dni, aby dokładnie poznać unikalne wzorce Twojego ciała. W tym czasie analizuje Twoje osobiste biometry i ustala wartości bazowe dla kluczowych metryk, takich jak cykle snu, zapewniając, że dane są dostosowane do indywidualnej fizjologii. Dobra, to są pytania o cykl, o miesiączki. Dobra, ustawię aż od stycznia datę swojej miesiączki. Ej, jestem zakochana, ale jestem umówiona też z moją mamą i z moją siostrą, więc chyba po prostu w trakcie będę to wszystko robić. Ring jest na moim palcu, mega się jaram, naprawdę mega się jaram, ale ubierajmy się i lećmy. Będę Wam dawać znać na bieżąco, naprawdę dużo funkcji tutaj jest, które chcę przetestować. Okno kofeinowe, spanie, właśnie trening. Dzisiaj zabiorę na trening ten zegarek, ten pierścionek. We will see, let's go. Słuchajcie, tych funkcji tego zegarka, mamy już w ogóle następny dzień, tych funkcji tego zegarka jest tak dużo, że ja trochę się gubię i nie wiem, w jakiej kolejności Wam zdawać recenzję. Na przykład dzisiaj wiem, że mój wynik snu był naprawdę spoko, miałam chyba 82 punkty i ten zegarek ma super właśnie funkcję taką, że... A, to jest w ogóle ostatnie, o czym ja teraz powinnam mówić do Was, zaraz Wam powiem, dokończę, bo kupiłam sobie, słuchajcie, zobaczcie, wczoraj taką malutką, naprawdę mega małą gofrownicę. Nie wiem, dlaczego taką małą, bo ogólnie ja raczej jak robię gofry, to myślę, że też często mam gości, więc mi by się opłacało ogólnie mieć większą, no ale mam jaką mam, dobra, nie będę narzekać. Ciasto na gofry zrobiłam, proteinowe, więc mam nadzieję, że wyjdą, bo już wyszłam z wprawy trochę gofrowo, no bo długo już nie robiłam gofrów. Muszę popsikać oliwą, testujemy, ale nagrywam też rolkę, więc czekajcie, muszę to rozplanować.
O. Dobra. Ogólnie w instrukcji było napisane, że 8 minut to będzie miało się robić jeden gofer. Okej. Odnośnie tego pierścionka, powiem Wam, że na razie jeszcze trochę ogarniam aplikację, przynajmniej staram się ją ogarniać i staram się ogarniać te wszystkie parametry, które tutaj mam, bo tego jak widać jest naprawdę sporo. Tutaj mam ta setka, to jest co? Ruch. Dziś podobno, aha, jestem aktywna już od 3 godzin dzisiaj. Mam już 4200 kroków, a na zegarku 4300 kroków. Czyli na zegarku mam więcej, co jest trochę dziwne, o 100 kroków, bo zegarek założyłam w ogóle później dzisiaj, ale dobra, to jest jeszcze taka różnica, że spoko. Zegarek mam na prawej ręce, więc ja bardzo często myślę, że o Jezu, oh my god. Tak to powinno wyglądać, ale odwaliłam manianę. Oh my god. Dobra, mam nadzieję, że jakoś to będzie. W tle jeszcze go widać, ale beka. No cóż, to pozostało tylko czekać, aż coś tam się wykluje z tego. Tutaj mam jakieś na przykład, wiecie, czas w aktywności, czas ile kiedy byłam na treningu i tak dalej. Mam poziom stresu, ale w ogóle non-stop mi to pokazuje, że jestem zestresowana. Dosłownie. Dziś podobno 40 minut byłam zrelaksowana, 25 zestresowana, ale wydaje mi się, że to na przykład mogło być, jak byłam na spacerze, wiecie. Fajnie mierzy sen na pewno. Spałam, słuchajcie, 9 godzin i 5 minut. Spokój wymaga uwagi. Ciężko teraz to wszystko jakby poruszać temat tego zegarka, bo mam go niecałe 24 godziny, a on tutaj w ogóle potrzebuje 15 dni, żeby zrobić taką dogłębniejszą analizę. No ale miałam tak, byłam obudzona przez 11 minut w nocy, to jest prawda. Sen REM miałam 2 godziny 13 minut, lekki sen 5 godzin 40 i głęboki sen godzinę 20. Mam tutaj normalnie, wiecie, zaznaczone cykle snu, tutaj mam te chyba fazy, że mogę sobie klikać. Tu mam w ogóle ruchy zaznaczone podczas snu, oh my god! Poranna czujność 22 minuty. Lekka poranna ospałość. Odczuwałeś lekkie zaspanie, ale udało Ci się rozpocząć dzień bez większych problemów. Aby to poprawić, bądź konsekwentny z wczesną kolacją, porannymi ćwiczeniami, unikaniem kofeiny oraz ogranicz ekspozycję na światło późno wieczorem. Przewracanie się i wiercenie podczas snu 19. Ja nie wiem, co to znaczy, bo nie ma tutaj żadnego odnośnika, czy to jest dużo, czy mało, ale jest napisane, że coś mogło wpłynąć na spokój Twojego snu. Sprawdź temperaturę w pokoju, wilgotność, poziom hałasu i unikaj takich rzeczy jak stymulanty oraz ekspozycja na światło przed snem. Okej. Ale też jest napisane, że Sleep Index wymaga 15 dni danych o Twoim śnie z Ring do kalibracji. Więc jak widzicie, tych parametrów, no naprawdę odnośnie mojego snu jest dużo i to aż idzie po prostu zwariować. Ale prawda jest taka, że coś, co ten zegarek ma, co mi się najbardziej podobało. Czekajcie, czy tu już jest ogarnięta sytuacja? Oj.
Coś najbardziej mi się podobało, to chyba fakt, że mam taką opcję jak wybudzanie i tam są różne opcje, na przykład mogę się wybudzić, kiedy równo wybije mi 8 godzin snu i mogę zaznaczyć, że albo dopiero mam je obudzić, kiedy będę miała dobry wynik snu, albo dopiero mam je obudzić, kiedy coś tam innego. Ja sobie wzięłam opcję, no bo to wiadomo, niektórzy na przykład muszą wstać o 8 rano, ja no do pracy się nie spieszę, jakby wiadomo, że chcę wstawać im wcześniej, tym lepiej, ale no nie mam stricte deadline'a, w którym muszę gdzieś tutaj przy biurku do pracy usiąść, więc ja sobie zaznaczyłam, że mam je obudzić około godziny 8 i ma lukę godziną, czyli między godziną 7 a 8 mam je wybudzić w momencie, w którym będę miała najlepsze parametry pod obudzenie mnie, czyli będę miała na przykład płytki sen, czyli że łatwo będzie mnie obudzić, łatwo będzie mi wstawać, tak? Przynajmniej ja to zrozumiałam. No i obudził mnie dzisiaj o 8:00. No prawda jest taka, że naprawdę mnie obudził, to było bardzo przyjemne, ale czy wstałam z łóżka, to była druga kwestia, bo potem jeszcze poszłam spać na godzinę. Spałam 9 godzin, to jest mega dużo, matko jedyna. Dobra, zajmijmy się goframi. Zobaczcie, jak te goferki ładnie wyszły, jestem w szoku. Ogólnie gofrownica daje radę moim zdaniem, jeszcze w sumie nie testowałam, ale wyglądają obiecująco, tylko że no strasznie długo to robiłam. Dodałam skyr, pomarańcze i ta czekolada to jest po prostu kakao z cukrem waniliowym zrobione w mleku, więc no z niczego powstało coś, jestem z siebie zadowolona.